Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia dwa na mapce Kolonia Młody na gospodarstwie. E, w co dzisiejszym odcinku, a w dzisiejszym odcinku tutaj o, zaczniemy nawozy, nawozami się pobawimy, rozsiejemy nawozy elegancko. Sprze-, najpierw chyba sprzedamy tutaj jajka, bo trochę tych jajek mi się naprodukowało. To musimy odpalić sobie tego esioka. Trochę głośniej ten esiok jest, ale no przeżyjemy jakoś. E, ten. A, no, to zostanie, jeszcze to sprzedamy. Gdzie by te jajka sprzedać? Hmm, gdzie my mamy te jajeczka do sprzedania? Hmm, jajeczka, jajeczka, kochane jajeczka. Już po Wielkanocy, ale jeszcze jajeczka mam na sprzedanie. Minąłem czy nie minąłem? Chyba minąłem jajeczka. Mąka, chleb, gniazdo. Hmm, no, jajeczka. Gdzie możemy je sprzedać? A, na targowisku za małą cenę, ale muszę ich się pozbyć, więc nie będziemy trzymać jakoś wiecznie. Trochę ich mamy. Jaka cena jest, taka jest. Jakoś trzeba przetrwać na tej polskiej wsi. Tutaj Młody na gospodarstwie musimy się zacząć rozwijać, bo na razie no... Jeszcze dzisiaj oprócz sprzedaży tutaj tych kochanych jajek, to jeszcze zaczniemy dzisiaj akcję nawozu. Mamy marca jeszcze, trochę akurat zdążymy przed deszczem, żeby porozsiewać nawozy. Jeszcze muszę zrobić siewy, chyba raczej, chyba, tak się zastanawiałem, to chyba sorgo zasieję. No mówię, no, no bo nie mam co siać. O-, owsa trochę może jeszcze zasiejemy, sorgo zasiejemy, będzie git. Dobra, tutaj. Tutaj, tutaj gdzieś jest, tutaj gdzieś jest, dobra, odepniemy, zobaczymy. Kosiorka leci. Będzie na jakiś, no tak jak mówiłem, że kombinujemy nad ciągnikiem drugim zamiast tego osioka. Oj, elegancko, zajebiście, osiem tysięcy i tak i tak, no, nie możemy w tym siedzieć w kabinie, osiem tysięcy i tak i tak mamy, więc elegancko, więc nie ma co narzekać, czyli zajebiście. Tutaj wyjedziemy na pola, to porozsiewamy, tutaj przyjdziemy rozsiać. Ten krótki odcinek raczej po-, postaram się nagrać. No krótki, będzie krótki, nie będę tam długiego jakiegoś odcinku nagrywał, no bo to nie ma sensu długich odcinków, to się zanudzicie. Tutaj szybkie akcje, szybkie, przepraszam tutaj pana, muszę wjechać. Dobra, tutaj tego osioka wjedziemy do stodoły, niech to stoi. Ale na pewno będziemy musieli za osioka kupić chyba tego Władimirca, co tam patrzyłem. Dobra. Dobra, niech się zgasi jeszcze, aczkolwiek tam będziemy coś innego robić, ale tam... Tutaj, tutaj postanowiłem raczej chyba w byki idę. Byki mięsne, krowy, tak będziemy mieli lepsze, nie będą mleczne, tylko ten. Dobra, palimy naszą tutaj, e, C trzysta cztery, cztery, cztery jedenaście, cztery tysiące jedenaście, zwaną czterdziestkę potocznie. Dobra, elegancko jedziemy. Też mnie aktualizowałem kartę graficzną, mam nadzieję, że ta grafika też się trochę poprawi teraz, ale nie wiem, na wysokim mam ustawione, ja nie miałem ustawione na średnim, chyba mi się zdaje, więc <clears throat> zobaczę jak na tej drugiej, na tej drugiej w ogóle serii będzie to się odbywało. Mam wyłączone gniecienie.
Tak, wyłączone gniecie, mam szkoda tutaj. O, to nie dosiałem, widzę. E, ty, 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 miał być nawóz, czemu mam wapno tutaj? O, patrz. Poczekajcie. Coś tu mi się odwaliło. Jakim prawem tu jest wapno? No jakim? Miał być nawóz. Hmm. Dobra, sorry. Coś tu mi się odwaliło. Jakimś cudem e, zamiast nawozu miałem wapno. Nie wiem jakim cudem, jak wapno tu nie rozsiewałem, więc... Tu też miałem, tak miałem też jedno pole zasiane. A się okazuje, że nie było zasiane trawą. No to jest jestem ciekawy. Coś tu mi się odwaliło na tym zapisie, ale nie wiem co. Dokładnie. No niestety. Niestety nieraz też jest tak. No tak bez nawigacji trochę to tak będzie. Tak, tak słabo trochę bez tej nawigacji, ale no stare pojazdy są. Więc mniej więcej trzeba trochę najwyżej nadwyżki tutaj się porobi, ale to zawsze będzie nawiezione to pole. Jak potrzeba. No i elegancko jedziemy. No tak mniej więcej będę łapał tam. Jak rozsiewa się ta tekstura. Zobaczymy. Może im się coś tu odwaliło, nie mówię, że nie. No i tu elegancko znowu zajedziemy. Tak trochę nakładki się zrobi, się nic nie stanie. Bo musiał zobaczyć na pusto nie więcej, jak bez pola już jak to jedzie. Dobra, ale tam da, azociku się trochę da. Więc naprawdę to będzie krótki odcinek, szybki odcinek, bo chyba nie ma sensu robić długich odcinków, trochę już za bardzo wjechałem. Robić na tej serii, tak mi się zdaje, jak na razie, bo nie ma i tak, i tak nic ciekawego do roboty, bo tutaj tylko wiecie, siewy i tak dalej. Może coś tam się wykombinuje jeszcze, no nie ma co, no to teraz siewy, no. Siewy, może sąsiada jeszcze poproszę, żeby kukurydzę mi zasiał, żeby mieć tą kiszonkę chociaż. A chcę kiszonkę jaką to zrobimy, zobaczymy, może jakiś sprzęt się do tego ogarnie. No zobaczymy. O, widzicie, jak mamy wejść w te byki, to chociaż no też trzeba im coś dać do jedzenia, więc no, no muszę mieć coś do jedzenia. Więc moim zdaniem możemy też tak zrobić. Powinno być git, nie wiem jak wam tam będzie się, będzie się wam to przeszkadzało, czy nie będzie wam przeszkadzało. Hmm. O, chyba nie, tam tylko będę musiał tutaj sąsiada przedzwonić, żeby siewnikiem zajechał, tutaj elegancko mi zasiał. Ten co mi beluje oczywiście, no bo tu innego sąsiada, kolegi nie mam, żeby przyjechał i to zrobił. No i na ten kombajn też będziemy zbierać jakiś inny, jakiś inny mały kombajn będę szukał chyba, no bo tym Vistulą, no to jeszcze ten sezon przemęczę się, ale następny sezon już bym chciał, <clears throat> żeby jej już nie było.
Co to jest? Pszenica. Co ona taka, taka... Tekstury by tu pozmieniał? Nie wiem. Wygląda jakoś inaczej. Dobra, ja tutaj jeszcze to pole sobie tutaj elegancko zrobimy. Tak w ogóle dziwne te tekstury są, nie wiem, czy po tej aktualizacji, czy ta mapa ma takie tekstury, jak nigdy się nie przyglądałem. Tak szczerze. Mówię, aktualizację też zrobiłem karty graficznej. Może co pomoże, może nie pomoże nic. Może tych ścinek takich nie będzie, ale aczkolwiek no, na tej grze to tam... No by trzeba było pokombinować ustawieniami, poustawiać je dobrze. Będę musiał może jakie poradniki zobaczyć. Jak dobrze ustawić tutaj na farminga tą kartę ustawienia, może by tak ten, no bo ogólnie kombinuję, kombinuję, a tak do końca nie jestem w stanie tego dobrze ustawić. No nie wiem, co tu dodać, co tu odjąć, no tak na chybił trafił sobie ustawiam po prostu zazwyczaj farminga. Własne ustawienia, ale chyba no będzie trzeba jaki poradnik włączyć sobie, obejrzeć i zobaczyć, jak oni ustawiają ludzie tego farminga. No jak to, żeby było elegancko, pięknie wyglądało, żeby to nie było takich ścinek i tak dalej, bo wysłyszałem właśnie ostatnio ten Mafia Solec yy, przestawiał coś tam w grafice, bo ludzie mu doradzili, czyli ludzie, no czyli no wy, widzowie, doradziliście mu, jak ma ustawić po prostu te opcje i tak dalej, i tak dalej, tak z tego co opowiadał. Bo też miał problemy ponoć na live. Nie oglądałem tego live'a, bo byłem w pracy chyba wtedy, no to ponoć miały tam razem z Jankusem, z Jankusem, z Jankusem chyba siedzieli, tam mieli problem po prostu. Czy z Jankusem, czy, czy, z, czy z Redo? Nie wiem, poczekaj, Redo nie, Jankus, Jankus biały nie. Y, jakiś Dematix, a Dematixem, no jeszcze Dematix do nich dołączył, więc z Dematixem siedział i grał i tam im coś nie wychodziło jak powinno. Więc tam grzebali w ustawieniach i ponoć im się udało ustawić na koniec live'a. Nie mówię, nie byłem, nie widziałem tego live'a. A co na temat live'a, postaram się, dzisiaj jest sobota, dzisiaj to nagrywam, dzisiaj to powinienem wrzucić. Prawdopodobnie jak mi się uda wieczorem, e, zrobię live'a, ale nie gwarantuję, że będzie mi się chciało siedzieć dzisiaj przed komputerem jeszcze. A wieczorem, czy nie zajmę się czymś innym, czy jakiś film sobie popatrzę, ale no, jak coś dam wcześniej informację, tak z godzinę, żebyście wiedzieli. Dobra, akurat idealnie nam tego nawozu tutaj starczyło, tutaj będę musiał pojechać do sklepu kupić. E, aczkolwiek dobra, no nie będę już przedłużał tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Taki krótki. Otwierać by to. Wszystko ok? Wszystko ok tutaj jest. Trochę się zabrudził. O, tak zrobimy. O, dobra, tu z opóźnieniem działa. Woda ok? No okej, niech będzie, że ok.
Naprawdę mi się podoba, jak jest mod tak ładnie zrobiony, że elegancko może sobie podejść takie jakieś, poklikać sobie takie rzeczy. To jest naprawdę dużo frajdy to sprawia. Jak to tą tylną szybę chyba się nie da otworzyć. Tylko nie wiem, jak to właśnie aktywować w środku, bo jakoś mi w środku nie chce się pokazywać, a kiedyś się pokazywało, bym musiał zobaczyć ustawienia. Przedtem miałem na coś ustawione to i klikałem, ale teraz widzę, że no nie mam na nic ustawione, muszę w ustawieniach sobie popatrzeć. Mówię, dobra. Nie będę już wam tam głowy zawracał. Żegnam się z wami, do zobaczenia albo na live, albo w kolejnym odcinku. Zobaczymy, co będzie. Na razie, cześć, pa.